Dzień dobry! W dzisiejszym odcinku skupimy się na serii akumulatorów DEWALT FlexVolt o napięciu pięćdziesięciu czterech woltów i poznamy ich najważniejsze funkcje oraz parametry. Zapraszam na krótki film. Seria FlexVolt została stworzona z myślą o zastosowaniu profesjonalnym z przeznaczeniem do najcięższych prac wymagających sporej energii. Jest to rozwiązanie, które łączy moc narzędzi przewodowych z mobilnością systemu akumulatorowego i obejmuje ona zarówno elektronarzędzia, jak i akumulatory. W narzędziach takich jak piły, szlifierki czy młoty udarowe różnica jest odczuwalna natychmiast, ponieważ bateria utrzymuje stabilne napięcie nawet pod dużym obciążeniem. Dzięki temu narzędzia pracują płynnie i nie tracą mocy w trudnych warunkach. Akumulatory serii FlexVolt występują w kilku wariantach pojemności sześć, dziewięć, dwanaście oraz piętnaście amperogodzin. Im większa pojemność, tym dłuższy czas pracy, ale też większa waga. Dla większości zastosowań idealnym kompromisem jest wersja dziewięć amperogodzin, która w większości wypadków zapewnia dobrą równowagę między wydajnością a ergonomią. Każdy z tych akumulatorów jest solidnie wykonany, odporny na wstrząsy i przystosowany do pracy w wymagających warunkach. Bardzo istotną kwestią serii FlexVolt jest fakt, że akumulator automatycznie przełącza się między trybem pięćdziesiąt cztery a osiemnaście woltów w zależności od narzędzia, do którego jest podłączony. To oznacza, że jedna bateria działa zarówno w narzędziach serii FlexVolt pięćdziesiąt cztery V, jak i w serii osiemnaście V X R. Warto jednak pamiętać, że działa to tylko w jedną stronę. Akumulatory o napięciu osiemnastu woltów nie zadziałają w narzędziach serii FlexVolt o napięciu pięćdziesięciu czterech woltów. Jedynym wyjątkiem są urządzenia serii flexvolt Advantage, które rozpoznają napięcie podłączonego akumulatora i pozwalają na pobór większego prądu z akumulatorów FlexVolt, co w efekcie przekłada się na większą moc urządzenia. Akumulatory serii FlexVolt dostarczane są z czerwoną osłoną styków, która chroni akumulator podczas transportu i przechowywania. Dodatkowo akumulatory serii FlexVolt mogą współpracować z nowym systemem dewalt powershift, ale wymaga to zastosowania specjalnego adaptera flexvolt powershift. Dzięki temu można zasilać wybrane narzędzia tej serii akumulatorem FlexVolt w celu dokończenia pracy. Stosowanie akumulatorów serii FlexVolt w urządzeniach gwarantuje nie tylko większą moc, lecz także dłuższy czas pracy. To rozwiązanie doskonale sprawdza się w urządzeniach, które zużywają dużo energii, takich jak kosiarki, kosy, dmuchawy czy młoty udarowe. Wszystkie dostępne urządzenia serii FlexVolt, flexvolt Advantage oraz akumulatory znajdziecie na stronie sklepu p h o b c kropka com kropka p l. Tak się składa, że od piętnastego października do piętnastego grudnia tego roku trwa promocja, w której kupując dowolny produkt serii FlexVolt w wersji z akumulatorem, możecie otrzymać akumulator o pojemności dziewięć amperogodzin gratis. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.